dziesięć. Co? dziesięć złotych.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Piotr Rotnicki, a w dzisiejszym odcinku mam kolejne zdrapki dla was, czyli trzy Kasa King i trzy Czas na kasę. Jak w ostatnim odcinku sześć złotych zostało wydane, także jeżeli odcinek właśnie Tobie się spodoba, zostaw łapkę w górę, najważniejsza subskrypcja tam na dole z dzwoneczkiem i napisz komentarz. Więc przechodzę do drapania oto tych sześciu zdrapek, więc miłego oglądania i lecimy, let's go!
Także widzowie, już tutaj przechodzę do drapania oto tej pierwszej zdrapki, jaką jest Kasa King, więc zobaczymy, czy będzie dzisiaj na plus, czy będzie na minus. Oczywiście na podsumowaniu będziecie mieli powiedziane, ile zostało wygranych, a ile przegranych, więc y, jak na razie widzę tutaj same inne numer, y, kwoty, ale sądzę, że wygramy w tej zdrapce złotóweczkę, więc drapię ostatnią kwotę, to jest sto złotych. No niestety nie wygraliśmy złotówki, myślałem, że tutaj w ostatniej się trafi złotówka, więc leci do przegranej, a tutaj jest kolejna zdrapka, czyli czas na kasę. Tak jak w ostatnim odcinku powtarzam to, co robiłem. To jest taka mieszanka zdrapek, więc zobaczymy, jak to będzie. Jak na razie właśnie te kwoty są inne cały czas. O, tutaj już się powtarza złotówka. Mam nadzieję, że właśnie wygramy złotówkę, chociaż. No ale niestety tutaj w kolejnej zdrapce się myliłem i mamy zero złotych, więc leci do przegranej. Kolejną zdrapką jest Kasa King. Mamy po trzy zdrapki, więc myślę, że powinno tutaj się zwrócić, ale jak na razie widzę, że tutaj się nic nie zwraca. Niestety, więc jakbyście mogli, zostawcie tą łapeczkę w górę, to dla was nic. Subskrypcja też, to jedno kliknięcie, a dla mnie to dużo, więc niestety w tej zdrapce kolejnej jest kolejna przegrana, więc leci do przegranej. Przechodzę do kolejnej, czas na kasę. Niestety coś, coś słabo idzie w dzisiejszym odcinku. Niestety ostatnio było trzy na sześć, więc nie było aż tak źle, ale może być też zero złotych. Chyba tego jeszcze nie mieliśmy, że było zero złotych, chociaż mogło tak być. Kurde, tutaj się jakoś słabo drapało ją, ale i tak tutaj nic nie ma, więc leci do przegranej. I zostały mi dwie ostatnie zdrapki, Kasa King i czas na kasę, więc zobaczmy, co tutaj będzie. sto złotych. Yy, z drugiej jest dziesięć tysięcy złotych i pięć złotych. Kolejny, kolejny rząd to jest złotówka, dwadzieścia pięć i niestety chyba zero dwadzieścia pięć, więc leci kolejna zdrapka, piąta już do przegranej, więc ostatnią zdrapką w dzisiejszym odcinku jest czas na kasę, więc zobaczmy, czy będzie wygrana, czy będzie przegrana. Chociaż jedna mogłaby siąść. dziesięć i dziesięć. Co? dziesięć złotych, widzowie? Co jest, widzowie? Jaki farcik? Niemożliwe, widzowie. Coś jednak mi się tu pomyliło. Myślałem, że wyjdziemy tutaj na zero, a tutaj mam dziesięć złotych. Niemożliwe. Patrzcie, dziesięć złotych, trzy po dziesięć, więc wygraliśmy dziesięć złotych, więc przechodzimy do podsumowania dzisiejszego odcinka. Myślę, że mega fajna kwota i przechodzę do podsumowania.
Także widzowie, w dzisiejszym odcinku mamy dziesięć złotych. Totalnie się zaskoczyłem, bo te wszystkie zdrapki to były przegrane, więc one se lecą do przegranej, więc wygraliśmy dziesięć złotych, jak możecie tutaj zauważyć, dziesięć złotych, cztery na plus, więc łapka w górę, subskrypcja. Totalnie się zaskoczyłem tą zdrapką, myślałem, że będziemy właśnie na minusie, a tutaj dziesięć złotych, więc łapka w górę, subskrypcja i widzimy się już jutro. I napisz komentarz, czy podobał Ci się ten odcinek i czy cieszysz się, że wyszliśmy chociaż dzisiaj na plus. Więc trzymajcie się, na razie, cześć! Yy, ostatnie dwa filmy, które właśnie wstawiałem, było tam w jednej trzy złote, czyli wyszliśmy w sumie na zero, jeden złotych na plus. Jak to zauważyłem, to mega dobrze. Nie jesteśmy właśnie na minusie pierwszy raz z tych dwóch odcinków nawet nam się zwróciło. Więc łapka w górę, subskrypcja, a my widzimy się już jutro. Trzymajcie się, na razie, cześć!